Ciało w postaci Żyda. Zgodnie z prawdą sumienia, sumienie wystawia mnie na ciężką próbę, radząc, abym sumiennie wykonywał nakazy Żyda. Więc daję bardziej przyjazne porady. Moje nogi są gotowe, biesie. Do biegu? Gotowy? Start! Czego? Służyć ci!
Shylock mówił dziś ze mną o twej pracy. Powiedział, że czas już byś awansował. Jeśli to awans, przejść ze służby Żyda do dżentelmena co młody i biedny. Znam cię. Od dzisiaj twym panem Bassanio.
Nie dostanę się na służbę! Co? Prędzej zapomnę o języku w gębie. Nie ma drugiej takiej dłoni, która by równo przylegała do grzbietu Biblii. Sprzyja mi fortuna. Jeżeli ona faktycznie jest kobietą, to wie, jak posługiwać się męską ręką.
Bassanio! Proszę o przysługę.
Co tylko zechcesz.
Może odmówić, muszę jechać samo do Belmontu.
Gracjano! Nie wiem, czy to dobry pomysł. Twój brak hamulców w mowie i w czynie może pogrzebać me szanse na porcję.
Bassanio! Słuchaj! Jeśli wstrzymam język, aby nie przeklinał, upiększę słownictwo, odrzucę nawyki złe i zachowanie. Jeśli nie znajdziesz w mym sercu pokory, modlitewnika w rękach, a w oczach mych ciszy, by szeptać amen i spuszczać wzrok. Jeśli nie będę skromny jak chłopiec, co wyuczoną pozą chce ucieszyć babcię, zapomnij, że mi ufałeś.
Cóż, ciekaw jestem, czy sobie poradzisz.
Finiszujemy na dzisiaj. Dobranoc. I nie oceniaj mego zachowania.
Finish? To start jest. Kostium pokornego schowaj na jutro. Dzisiaj mamy w planie tańczyć z gwiazdami, aż nadejdzie ranek.
Ojca rzucasz? Dom nasz jest piekłem.
Bywaj zdrowa!
Jak tylko zobaczysz Lorenza.
Bądź zdrowa. Ale... Bądź zdrowa.
Bądź zdrowy. Co za ciężki grzech na mym sumieniu, że ojca mego chcesz go ubyć się wstydzę. Lorenzo, jeśli nie jestem zwiedzioną, wnet chrześcijanką będę i twą żoną.
Nie, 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 nie. Zmyjemy się w czasie kolacji. Zmienimy stroje i wrócimy. Godzina starczy.
Nie skończyliśmy jeszcze przygotowań.
Wszystko robimy na ostatnią chwilę. Plan jest do dupy.
Lepiej to odpuśćmy.
Jest dopiero czwartek. Są 2 godziny, by się przygotować. Jakieś wiadomości?
Poznaję pismo. Owoc pięknej dłoni, która jest tak biała i gładka jak papier. To piękny owoc. Czuć zapach miłości.
Ot, ironia losu. Idę zaprosić na kolację mojego starego pana, Żyda, do mojego nowego pana, chrześcijanina.
Czekaj. Weź to. Powiedz Jessice, że nie zawiodę. Tylko mów z nią na boku. Dalej. Panowie gotowi na maskaradę?
Nie śmiejcie się, dziewice płoche, bo takie zmyślne mam narzędzie, że gdy nim pomajstruję trochę, zaraz mniej dziewic w świecie będzie. Że gdy nim pomajstruję trochę, zaraz mniej dziewic w świecie będzie.
Dała wskazówki, jak ją zabrać ojcu.
Pisze, ile weźmie pieniędzy, złota. Jeżeli ten ojciec, Żyd, trafi kiedyś do nieba, i zaczyny córki, będzie to nagroda.
Na własne oczy zobaczysz różnicę między Shylockiem starym a Basaniem. Nie będziesz się spasał, jak u mnie w domu. Jessico, jestem na obiad proszony. Weź moje klucze, dobrze pilnuj domu. Z niechęcią idę.
Proszę cię, spiesz się, bo Basania niecierpliwi twoja nieobecność.
Jak mnie jego.
Jest między nimi zmowa. Nie, nie mówię, że zobaczysz. Maskaradę.
Co? Maskaradę? Posłuchaj, Jessico, drzwi mi zarygluj, nie otwieraj okna. Nie mam ochoty ucztować dziś w mieście, lecz pójdę. Ruszaj. Powiedz, że przyjdę. Dobre chłopczysko, ale żarłok straszny. Ciężki do pracy. Chętnie go też dałem rozpustnikowi, któremu daj Panie niech dopomoże do przemarnowania sum pożyczonych. Bądź zdrowa, Jessico. Może być bardzo, że za chwilę wrócę.
Bądź zdrowy.
Jego czas minął.
To zdumiewające, że go tu nie ma. Człowiek woli gonić za swym ideałem, niż się nim napawać.
Lorenzo?
Pardon za spóźnienie. Pilne sprawy.
Ktoś ty?
Lorenzo, kochana!
Tak! Tyś Lorenzo, ja ukochana. Tylko ty wiesz, czy kochasz mnie tak samo. Weź tę szkatułkę. Jest warta swej ceny. Noc kryje kostium chłopaka, a w środku nie ma mnie. Jest tylko wstyd mej przemiany.
Pany wstydzie w kostiumie chłopaka. Chodźmy na ucztę.
Gorąca Żydówka. Grzeje jak piec, aż czuć kłęby dymu.
O, diabeł w niej pali. Dlatego ją kocham.
I mądra, jeśli mam coś o niej sądzić. Uczciwa, jeśli mnie oczy nie mylą. Prawdziwie szuka miłości. Dowiodła tego, przynosząc szkatułę.
Ruszajmy.
Nasz czas minął.
Gracjano!
Antonio!
Gracjano! Gdzie reszta załogi? Już dziewiąta biła. Wiatr kierunek zmienił!
لعل لا تكره ببشرتي خلالة الشمس السير دامس وعينيه بلدي هو جاركم يا ختونة توتي إن وجهي أوجب رغبت في قلوب الإملاء البسي وأخلاق إن أسيك نحو أجمال بكرات تعيشون في نحوي، وإنما سأغير لوني ليشركت خانك يا حلوة ملكة.
W wyborze moim kierować się muszę nie samą chęcią mych dziewczęcych oczu. A że przypadek ma rządzić mym losem, nie mogę sama wybierać swobodnie. Lecz gdyby ojciec nie wzbraniał surowo i nie nakazał, bym wyszła za tego, który zdobędzie mnie w sposób ci znany, ty, sławny książę, jaśniałbyś w mych oczach na równi z tymi, którzy tu przed tobą przybyli.
إني أشكرك حتى ولا حاجة. أخلف إن سأحاول عيوني أخطأ وستخلف قلوب خمسة في دنيا. سأخطف ديسم من كرتي وسأوجه الساعة رزار بجأوي لإخياصك يا خطوني بزدوبيتش ciebie ja chatuni. Lecz niestety los może lepszy rzut dać słabszej dłoni. I tak ja, jeśli ślepy los zapragnie, stracę to, co ktoś mniej godny uzyska i skonam z żalu.
Musisz postanowić, gdyż możesz wcale nie czynić wyboru lub przysiąc, zanim wybierzesz, że jeśli nietrafnym wybór się okaże, wówczas nigdy już z damą żadną o małżeństwie nie będziesz mówił. Więc rozważ rzecz całą.
سوف لا.
أكون.
Teraz uczynisz wybór.
Kto mnie wybierze, zdobędzie to, czego wielu ludzi pożąda.
الذي يأخذني يختز مطمعه بكل الناس.
Kto mnie wybierze, weźmie tyle, na ile zasłużył.
الذي يأخذني يحصل جائزة بالنسبة فضوله.
Kto mnie wybierze, musi wszystko, co ma na szale rzucić.
الذي يأخذني يجب عليه جزف كل شيء عنده.
Mój wizerunek jest w jednej z nich, książę. Gdy go wybierzesz, wraz z nim mnie otrzymasz.
ماذا تقول علبة الجواهر الرصاصي؟ الذي يأخذني يجب عليه جزف كل شيء عنده. كل شيء. لماذا؟ لرصاص. وما كلال جاي للون البكري. الذي يأخذني يحصل جائزة بالنسبة فضوله. <laughs> لو سنقدرك كما تقدر نفسك فتجادل بكثير، ولكن ربما خداع ليس كفاية لاكتسب خديخ خطونا. فإلكت مرة أخرى ماذا عندنا مكتوبة في دخاب. الذي يأخذني يؤخذ مطمع بكل الناس، مطمع بكل الناس، بكل الناس. خخية يتولى بها كل عالم، يأتي الناس من أقطار الدنيا. وحيد من أحد لا ثلاثة صورتها مجئزة تخلق. أعطني مفتاح خنا عملي واختياري ودي.
Oto klucz, książę. Jeśli wizerunek mój znajdziesz, bierz mnie.
لعل سيكون هكذا إن شاء الله. جحيم ما خاد ما يلمع ليس ذهب دائما. لعل يبين خديخي حقيقة.
Nie jeden wpada w śmierci sieci, gdy widok mój w nim pożar wznieci. وليس الله دائما من يوقع ولا شبكة الموت. عندما شرة وجهي سيكون به خارق. وعندي ماس من ذهب لا ستخفت جثة لا سينفعل حكيم بالله ذهب ولا دوتي فقط ولا سلو أشلك شأنك بلا شيء. وإزاية النفس كترسم بين شرفي. اجهبي تكرر. Tak zgadują podobni do niego.
W świątyni przysiągł książę Aragonu.
Jeśli wybierzesz tę z mym wizerunkiem, nasz obrzęd ślubny nastąpi bez zwłoki.
Lecz jeśli ci się to nie uda, panie, musisz bez słowa wnet się stąd oddalić.
Prometí en juramento que observar tres cosas. Primero, que jamás quiero informarle a nadie cuál cofre eligió. Segundo, que si falla en acertar el cofre, jamás cortejaré a una dama en mi vida con fin matrimonial. Tercero, que si falla mi elección en fortuna, os dejaré y me iré de inmediato aquí.
Kto się odważył pragnąć mnie niegodnej, warunki owe potwierdza przysięgą.
Kto mnie wybierze, musi wszystko, co ma na szale rzucić.
Quien me elija ha de dar y arriesgar cuanto tiene.
Kto mnie wybierze, zdobędzie to, czego wielu ludzi pożąda.
Quien me elija obtendrá lo que muchos desean. Yo no voy a elegir lo que desean muchos.
Kto mnie wybierze, otrzyma tyle, na ile zasłużył.
Quien me elija obtendrá tanto como merece. Muy bien dicho también. Porque ¿quién va a intentar trampear a la fortuna y alzarse con honores sin el sello del mérito? Que no pretenda nadie de tentar dignidades que jamás mereció. Quien me elija obtendrá tanto como merece. Voy a asumir mis méritos. La llave de este dadme y abridme de inmediato mis fortunas aquí.
Zbyt długo zwlekasz nad tym, co znalazłeś?
Que poco te pareces a Porcia tu retrato. Que poco te pareces a mi esperanza y méritos. ¿Eh? ¿Eh? Quien me elija obtendrá tanto como merece. No más que la cabeza de un necio merecía.
Błądzić i sądzić są to dwie czynności o przeciwstawnej naturze.
Siete veces el fuego esto ha pasado, siete veces el juicio está probado, de los que al elegirlo nunca han errado, y quienes besan sombras con agrado, solo dicha de sombras han ganado.
Más de un necio hay viviendo en cualquier lado, que como esta de plata.